Witam, witam, z tej strony ja. Po raz trzeci znowu muszę to nagrywać. Aj. Tyle rzeczy się stało, że aż nie wiecie ile. Tutaj są takie numery ID. O, i wy to pewnie oglądacie albo chyba 19 czerwca, bo jest maraton. No i musicie dobić 3 lajki pod tym filmem. Musicie dobić. Naprawdę, musicie tyle dobić. Bo inaczej nie będzie filmu. A tego chyba byście nie chcieli, tak myślę. Więc <laughs> zaczynamy. To jest mój sklep. Znaczy nie mój sklep, tylko mojego kolegi. Sklep, tylko że ja mu pomagałem. Bo no bo po prostu lubię. Bo ja mam swój własny sklep, tylko że ten jest 2 razy lepszy. Jak dla mnie. Mam taką nadzieję, że jest lepszy, bo jakby no inaczej on oddał mi już 100 bitcoinów. Wy pewnie tej gry jeszcze nigdy nie widzieliście. Pewnie, bo tak myślę. No i przecież trzeba jakoś to, no i potrzeba jakoś to przecież wynagrodzić, więc ja będę u niego pracować i będę mu oddawać pieniążki trochę, znaczy bitcoiny oczywiście. A on dalej jest offline, no dobra. No jeszcze jest, nie wiem. To jest właśnie nasz sklep. Pewnie nagram jutro kolejny odcinek z tej serii. O, i przecież ktoś mi ten pisał, że chciałby więcej mieć Bad Pigs.
Więc będzie Bad Piges. Za niedługo będzie. Jutro, znaczy u was to będzie za może 2 albo 3 dni. Będzie wysłany. Ale ja to nagrywam 18 czerwca. Nawet mogę tutaj to potwierdzić. 18 czerwca. Czwartek jest dzisiaj, a wy to pewnie dopiero obejrzycie 19 czerwca. Tak myślę. A dopiero się pojawi kolejny odcinek za 3 dni. Kolejny z Bad Piges. No może, że... No nie wiem. Jeśli w ciągu 4 albo 5 dni nie zrobię Bad Piges, to potem zrobię tylko, że będą 2 odcinki. I tak chyba będzie lepiej. No to tak wszystko wygląda. Jak coś to... Jak coś to ja teraz będę sobie też budować dalej. I też nagram film, jak już wszystko skończymy i otworzymy ten sklep. Taki króciutki odcinek na 5 minut o właśnie tej grze, o co w niej chodzi. W tej grze chodzi, że się zarabia diamenty i bitcoiny, znaczy bitcoiny, nie bitcoiny. Ale mi jest łatwiej mówić bitcoiny, dla mnie tak jest lepiej. O. No i na przykład tutaj są moi wszyscy koledzy, tylko nie lubię tego takiego Wojtaska. On jest dopiero dla mnie zły. I to trochę tak nawet bardzo zły. To jest taki króciutki materiał. No i pa pa!